Parlamentarne. Natomiast pomijając kontekst społeczny, który dla integracji europejskiej zawsze był istotny, to chociażby pokazało odrzucenie przez Francję i Holandię w dwa tysiące piątym roku projektu w referendum, projektu tak zwanej Konstytucji dla, dla Europy. Pomijając ten kontekst społeczny, trzeba zwrócić uwagę także na fakt, że Macron prezentuje nowe, dynamiczne podejście do postrzegania integracji europejskiej w sytuacji, gdy Unia Europejska znalazła się, można powiedzieć, na takim historycznym zakręcie po Brexicie, po fali eurosceptycyzmu narastającej zwłaszcza w państwach Europy Środkowej i Wschodniej, no, takich jak Polska czy, czy Węgry. Macron wydaje się być zwolennikiem przyspieszenia, pogłębienia procesów integracyjnych, ale biorąc pod uwagę zróżnicowanie państw członkowskich, zróżnicowanie ich preferencji politycznych, może to oznaczać nową jakość w integracji europejskiej, polegającą na w istocie utrwaleniu, pogłębieniu wizji Unii Europejskiej opartej na tak zwanych dwóch prędkościach. I ten proces dwuprędkości może być istotnym wyzwaniem dla Unii Europejskiej jako takiej, dla jej instytucji, ale także wyzwaniem dla poszczególnych państw członkowskich. Bo rozstrzygnięcia w tym zakresie mogą oznaczać na przykład dla Polski albo potrzebę przyspieszenia i dołączenia do tych państw, które będą tworzyły swoiste takie pogłębione jądro integracji europejskiej, albo sami skazujemy się na, na marginalizację. A więc przyszedł czas ważnych decyzji i dla Unii Europejskiej, i dla państw członkowskich, ale myślę, że dla społeczeństw, które w tych państwach członkowskich funkcjonują.